Jest czwartek, drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Dzień dobry. Tak?
No, no ludzi ogólnie gdzie jadą i w ogóle zaczepiają, nie wiem, po...
Ale co łapią? Poważnie pani mówi?
Tak.
Ale Amerykanie?
Znaczy nie wiem, czy Amerykanie, ale wiem, że jakieś wojsko stoi, no.
A po polsku mówili?
Nie wiem, bo ja tam nie mieszkam, tylko tyle, że tam słyszałam od mamy.
Ja nie mogę. Zbigniew, słyszałeś to? Pani mówi, że w Olsztynku łapią.
Żony chciałem zadzwonić, powiedzieć, że mnie zatrzymali dwa tygodnie temu.
Ja zająłem kolejkę w tej chwili i stoję z wózkiem w kolejce i państwo zachowują, państwo zachowują odstępy półtora metrowe, przynajmniej do dwóch metrów. I jest bardzo miło i sympatycznie, słuchaj. Życie towarzyskie się rozwija. Jak w stanie wojennym. No mówię ci, rewelacyjnie jest. Mi się podoba. Jak dla mnie może być tak zawsze. Słuchaj, ludzie wreszcie odeszli od komputerów, od tych messengerów, od pudelków. Po prostu, słuchaj, bibeczka. Ja przyniosę grilla z podwórka tutaj i będziemy sobie tutaj fajnie ten. No.
To już będzie zgromadzenie.
Proszę?
To już będzie zgromadzenie.
A to już jest zgromadzenie.
Mandaty dostaniemy.
A wie pani co, ja pani tak się zapytam, jaka jest różnica, że będziemy za- zarażać się tutaj na zimnie, czy tam w cieple?
Nie? No ja nie wiem właśnie, nie ma to. Każdy ziewa, leci to i tak w powietrzu.
Ja nie ziewam, ja nie ziewam. Ja wstaję o czternastej, o tej godzinie nie ziewam.
Ale pan pan
Sytuacja jest dość zabawna, śmieszna i natomiast ludzie y, są super i w ogóle i wiedzą, o co chodzi. Właśnie wychodzi kolejna partia. Zbyszku, wchodzimy. Natomiast, natomiast pani pilnuje, żebyśmy e, wymoczyli ręce w tym, y, tym, tym, w tej glicerynie ze spirytusem, po czym każe założyć rękawiczki, dezynfekuje wózki i zaraz to nastąpi. Muszę ci powiedzieć. Dobra, to ja wjeżdżam. Zbigniewie, ja wjeżdżam. Czekaj, teraz się będę dezynfekował.
O! Tak się wymemłam. Tak się wymemłam.
Tutaj jest rękawiczki, wiszą, proszę.
Wiem, już wkładam oczywiście. Tutaj rękawiczki. Dwie, tak? Dwie rękawiczki. Dwie rękawiczki i wkładam. Zbigniewie, muszę ci powiedzieć, że jestem w środku. Od kilku tygodni trwa psychoza. Jest to psychoza rozpętana przez rząd bądź przez rządy. Przez administrację nie tylko polską, ale też innych. E, na szczęście są idee, są plany, są projekty, które przed tym chronią. Immunitet rodzicielski to ochrona, przede wszystkim ochrona rodziny przed arogancją władzy, przed arogancją administracji, przed próbą zawłaszczenia każdego aspektu naszego życia. Czy ta idea się przyjmie? Czas pokaże. Immunitet rodzicielski. Dla Tata T V spod Biedronki Miro Wilewski. Pozdrawiam.